Jak właściwie będziemy pracować za 10, a może nawet 20 lat? Hmm? Które zawody znikną, a które dopiero się pojawią? To są chyba jedne z najważniejszych pytań naszych czasów. Więc co? Spróbujmy się dzisiaj zanurzyć w te wszystkie dane i prognozy, żeby chociaż trochę zrozumieć, co nas czeka.
Dobra, zacznijmy od jednej, ale za to bardzo mocnej liczby. 47%. Tak, 47%. Eksperci z Uniwersytetu Oksfordzkiego wyliczyli, że właśnie taki odsetek zawodów, które mamy dzisiaj, może zniknąć i to już do 2030 roku. Główny winowajca? No cóż, w dużej mierze automatyzacja. To tak naprawdę pokazuje, z jaką gigantyczną skalą zmian mamy do czynienia.
Okej, przejdźmy do pierwszej części. Wielkie przetasowanie. Przyjrzymy się tutaj trzem naprawdę potężnym, globalnym siłom, które dosłownie na nowo kształtują cały nasz rynek pracy.
No dobrze, motor numer jeden i to chyba ten najbardziej oczywisty – technologia i sztuczna inteligencja. Mamy tu raport McKinsey'a, który sugeruje, że, uwaga, nawet 70% obecnych zadań zawodowych może zostać zautomatyzowanych. To oznacza absolutnie fundamentalną zmianę i, no cóż, konieczność nauczenia się współpracy z maszynami, jeśli chcemy pozostać w grze.
Kolejny drugi czynnik to demografia. Dane ONZ są tutaj jednoznaczne. Do 2050 roku liczba osób po 65 roku życia na świecie po prostu się podwoi. A to z kolei tworzy ogromne i wciąż rosnące zapotrzebowanie na zawody związane z opieką zdrowotną, geriatrią, no i ogólnie ze wsparciem dla seniorów.
I wreszcie trzecia wielka siła napędowa – transformacja ekologiczna. Wszyscy o tym mówią, prawda? Międzynarodowa Agencja Energetyczna prognozuje miliony, dosłownie miliony nowych miejsc pracy w sektorze odnawialnych źródeł energii. Bo spójrzmy prawdzie w oczy, zrównoważony rozwój to już nie jest jakaś fanaberia, to stało się po prostu ekonomiczną koniecznością.
No dobrze, skoro znamy już te główne siły napędowe, to zobaczmy, jak to wszystko przekłada się na konkretne zawody. Czas na drugą część. Najgorętsze zawody jutra.
Spójrzmy na to z dwóch różnych perspektyw. Z jednej strony mamy listę z LinkedIn, którą, co tu dużo mówić, zdominowała technologia. Są tam specjaliści od AI, analitycy danych, wiecie, ten cały świat. A z drugiej strony mamy dane amerykańskiego Biura Statystyki Pracy, a tam zupełnie inna bajka. Tam króluje zielona energia, na przykład monterzy paneli słonecznych i opieka zdrowotna, czyli opiekunowie domowi. Ciekawe, prawda?
A teraz zobaczmy skalę tych zmian, bo te liczby naprawdę robią wrażenie. Prognozowany wzrost dla montera paneli słonecznych ponad 63%, dla technika turbin wiatrowych prawie 57%, a dla opiekuna domowego ponad 36%. To są po prostu gigantyczne skoki, które jasno pokazują, gdzie faktycznie tworzy się najwięcej nowych miejsc pracy.
No dobrze, ale czy najszybszy wzrost to od razu największe szczęście? No właśnie, niekoniecznie. I tu robi się ciekawie. Oto lista 5 zawodów, które podobno dają najwięcej satysfakcji. Architekt krajobrazu, wyprowadzacz psów, tak, dobrze słyszycie, doradca, fotograf ślubny i architekt. To naprawdę każe się zastanowić, czego tak właściwie szukamy w pracy, prawda? Wzrostu, czy może jednak szczęścia?
No i to wszystko prowadzi nas do absolutnie kluczowego pytania, bo nie chodzi już tylko o to, jakie to będą zawody, ale jak w ogóle się do nich przygotować. No to co? Przechodzimy do trzeciej części. Zestaw umiejętności odpornych na przyszłość.
Wiecie, ten stary model jednej kariery na całe życie, no cóż, można go włożyć między bajki. To już przeszłość. Dziś zamiast tego budujemy coś w rodzaju portfolio mikrokarier, a kluczowe stają się elastyczność i tak zwane umiejętności miękkie. Pojawia się nawet takie zjawisko jak slashes. To są ludzie, którzy łączą kilka różnych profesji jednocześnie.
Więc jak konkretnie można się przygotować? No to po kolei. Po pierwsze, trzeba się pogodzić z uczeniem się przez całe życie. Po prostu. Po drugie, kultywowanie umiejętności miękkich. Empatia, kreatywność, te rzeczy. Po trzecie, rozwijanie myślenia systemowego, czyli patrzenia na szerszy obraz. I na koniec budowanie odporności i, co najważniejsze, adaptacyjności. Bo dziś to właśnie adaptacyjność jest cenniejsza niż jakikolwiek konkretny zawód.
Wszystkie te zmiany, o których mówimy, prowadzą nas do ostatniej i chyba najbardziej filozoficznej części. Czas na sekcję czwartą. Nowa definicja dobrej pracy.
Jest taki cytat futurystki Aleksandry Trapp, który idealnie to wszystko podsumowuje. Większość dzieci urodzonych po 2007 roku będzie pracowała w zawodach, które jeszcze praktycznie nie istnieją. Dajmy temu na chwilę wybrzmieć. Skoro przygotowujemy się do zawodów, których nawet jeszcze nie znamy, to cała nasza koncepcja pracy musi, po prostu musi ulec zmianie.
I tu dochodzimy do naprawdę trudnego pytania. Bo co, jeśli w tej całej automatyzacji po prostu nie starczy nowej pracy dla wszystkich? Co, jeśli te nowe miejsca pracy nie zastąpią w pełni tych, które znikają?
No i tutaj pojawia się jeden z rozważanych scenariuszy. Bezwarunkowy dochód podstawowy. Na przykład Elon Musk przewiduje, że w miarę jak roboty będą przejmować coraz więcej zadań, jakaś forma takiego dochodu gwarantowanego stanie się po prostu społeczną koniecznością.
Ale wiąże się z tym też pewne, no dość mroczne ryzyko. Pojawia się taka koncepcja jak klasa bezużyteczna. To brzmi strasznie, wiem. Chodzi o grupę ludzi, którzy byliby nie tylko bezrobotni, ale wręcz niezatrudnialni, bo ich umiejętności stałyby się całkowicie przestarzałe w nowej, zautomatyzowanej gospodarce.
I to chyba jest sedno sprawy, co zresztą podkreśla sam Musk. Znacznie trudniejszym wyzwaniem jest to, jak ludzie odnajdą sens. Jeśli nie jesteś potrzebny, jaki masz cel? Czy czujesz się bezużyteczny? Być może największym wyzwaniem przyszłości wcale nie będzie przetrwanie ekonomiczne. Może będzie nim znalezienie celu i sensu w świecie, w którym praca już nie definiuje naszej tożsamości.
Więc na koniec zostaje nam to jedno pytanie. Czym tak naprawdę będzie dla nas praca w roku, powiedzmy, 2050? Czy to będzie tylko źródło dochodu? A może pasja? A może jeszcze coś innego? Jakiś wkład w społeczeństwo? To pytanie na razie pozostaje otwarte.